Marcin Austyn, PCH24TV. Witam Państwa. Będziemy rozmawiać o wydarzeniu modlitewnym, które już 1 lipca odbędzie się w Gietrzwałdzie. Stąd też moim gościem jest ksiądz Łukasz Kadziński, organizator tegoż modlitewnego wydarzenia. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Proszę księdza, w tym roku po raz drugi odbywa się, jeśli możemy powiedzieć, edycja druga wielkiego modlitewnego wydarzenia Pokuta 2033. Jeśli można wrócić do źródeł i prosić o to, o wyjaśnienie, skąd wziął się pomysł i czym jest to wydarzenie?
To wydarzenie powstało jakby w dwóch środowiskach, które, i to są tak naprawdę dwie idee, które się jakby połączyły razem. Jedno to była grupa środowisk związanych z obroną życia, z którymi mam kontakt. Wiemy, że jest to z jednej strony temat niesłychanie ważny, czy wręcz fundamentalny, także pod względem religijnym fundamentalny dla przyszłości Polski, tak? Bo jeżeli przyjmujemy słowa na przykład Pana Jezusa do siostry Faustyny, jeżeli Polska będzie mi wierna, to obdarzę ją łaskami, no to jest jakby ten fundamentalny aspekt dla naszej przyszłości. A z drugiej strony wiemy, że jakby te środowiska są bardzo mocno podzielone, bądź przez pewne aspekty rozumienia, choćby prawnego tej rzeczywistości, bądź przez no po prostu ludzkie różne słabości i trudności jakby w dogadywaniu. Tak więc jakby szukanie tej wspólnej płaszczyzny, no przede wszystkim modlitewnej, no jest, wydaje się, bardzo istotne i z osobami, które od lat jakby tym się zajmują, także w dziedzinie polityki, no pojawił się pomysł, żeby, że tak powiem, znaleźć taką płaszczyznę, platformę modlitewną, żeby na niej, że tak powiem, ten temat tak kluczowy jakby dla przyszłości Polski, że tak powiem, właśnie tam on się dokonywał. A drugie jakby środowisko, czy druga idea jakby no związana jest z osobą księdza profesora Tadeusza Guza, z którym jestem w przyjaźni. I na jednych z rekolekcji, które prowadził akurat w zeszłym roku u Świętego Krzyża w Warszawie, gdzieś właśnie pojawiła się taka idea w oparciu właśnie o takie bardzo znaczące słowa Pana Jezusa właśnie do siostry Faustyny w dzienniczku, kiedy Pan Jezus mówi siostrze Faustynie, że jedna godzina rozważania mojej męki więcej znaczy niż cały rok innych jakby ćwiczeń duchowych, czy innych w ogóle jakby działań pobożnych. Dlatego jakby ten aspekt rozważania męki Pana Jezusa jako właśnie formy modlitwy i to na te czasy, no, wydawał się wpierw księdzu profesorowi, a później jakby w rozmowie ze mną jakby tym aspektem kluczowym.
I tak jak ta pierwsza idea obrońców życia i poszukiwania jakby właśnie tej formy modlitwy spotkała się może trochę w pewien sposób tej kompilacji trochę ja dokonałem, czy tam też i ze środowiskiem takiej wspólnoty Domus Mariae ze Szczecina, żeby jakby te dwie inicjatywy połączyć z sobą. A szukając pomysłu na no właśnie rozważanie męki pańskiej, no wybiegliśmy może mocno w przód, ale właśnie taka symboliczna data 2033 rok, dwutysiąclecie właśnie odkupienia. Przygotować się do tego akurat okazało się, że jest właśnie w tym momencie, kiedy nad tym rozmyślamy, 14 lat do tego wydarzenia. No a 14 no to jest stacji Drogi Krzyżowej według jakby właśnie tradycyjnego przeżywania tutaj męki Pana Jezusa. Dlatego pomyśleliśmy, żeby właśnie na 14 stacjach oprzeć te 14 lat jakby przygotowania. Oczywiście inicjatywa jest jeszcze w pewien sposób w powijakach, tak można powiedzieć. Mieliśmy jakby to jedno spotkanie w zeszłym roku, które zgromadziło około 600 osób, co jak na małe ogłaszanie to było jakby całkiem dobre. Chociaż oczywiście w całej idei zdajemy sobie sprawę, że nie liczba osób jest tutaj ważna, tylko bardziej właśnie jakby to duchowe nastawienie. Ale też naszym, że tak powiem, no, pragnieniem jest, żeby w ogóle nabożeństwo Drogi Krzyżowej rozszerzyć. Już nie tylko mamy je jakby tradycyjnie w Wielkim Poście, ale już nie tylko jakby na ten okres Wielkiego Postu, a na pewno nie tylko na 1 lipca, ale także po prostu, żeby te nabożeństwa były przez cały rok, a przez to pogłębiały nasze przeżywanie męki Pana Jezusa. Takie są jakby główne założenia jakby tego czasu.
Tutaj ksiądz wspomniał o tym ważnym rozważaniu męki pańskiej, natomiast sama nazwa tego wydarzenia to jest pokuta. Dlaczego właśnie ta droga ścieżki pokuty została wybrana?
No, trudno jest rozmyślać nad męką Pana Jezusa, nie odnosząc tego do siebie i do własnych grzechów i błędów. A bardzo dobrze wiemy, że pokuta to jest ta, czym przebłagamy Boga za nasze grzechy. Więc jeżeli, że tak powiem, chcemy stanąć przed Bogiem, no to musimy sercem skruszonym i w pokucie stanąć. Zresztą wiemy, że wszystkie wezwania z nieba czy to właśnie Matki Bożej w objawieniach, chociażby no najważniejszy w Fatimie, no wzywały właśnie do pokuty jako no najważniejszej postawy, jaką mamy zająć względem zdarzeń, tego, co się dzieje, na co tak naprawdę no, nie mamy żadnego wpływu, a ostatnie miesiące jeszcze mocniej to nam pokazały, że to, co się dzieje, pod żadnym aspektem nie mamy wpływu, ani pod względem tego, co zrobią rządzący, ani, że tak powiem, co nam zakażą czy pozwolą, ani co się dzieje w globalnej polityce, ani co się dzieje w sferze realnego czy nierealnego wirusa i tak dalej, i tak dalej, co będzie z nami dalej. No, tu się musimy odwołać jakby do Boga, a do Boga trzeba przyjść, że tak powiem, właśnie z pokutą.
Tutaj organizatorzy wybrali ten okres 14-letni. Bardzo długie przygotowanie do tego pięknego jubileuszu, ale jak rozumiem, ono nie może polegać na tych tylko punktowych spotkaniach, ono jakoś musi mieć swoją kontynuację także w ciągu roku. Jak to wygląda w praktyce?
No na razie można powiedzieć, że nie wygląda jeszcze <laughs> troszeczkę. Ja też się zastanawiałem, czy 14 lat to nie jest zbyt długi okres, ale z drugiej strony my jesteśmy nieustannie w tak zwanej bieżączce, czyli wszystkie bieżące tylko rzeczy. Patrzymy, nie wiem, na bieżący kryzys Kościoła, zastanawiamy się, co się stanie jutro, jakie nowe rzeczy, nie wiem, Kościół niemiecki wymyśli, albo kto, że tak powiem, co nam zafunduje, albo co nowy synod przyniesie, albo co stanie się jutro. No a przecież no, nawet jeżeli mówimy, że być może jesteśmy w jakimś sensie w czasach ostatecznych, no nie możemy myśleć jak millenaryści, że to stanie się jutro albo za tydzień. No. Mamy perspektywę wiary, no tą perspektywą jest jakby nasze odkupienie i przyjście Chrystusa. Chrystus może przyjść w każdej chwili, ale z drugiej strony no, my musimy jakby patrzeć w pewien sposób do przodu i z takim no, spokojem wiary. No, Chrystus w Ewangelii mówi, że jak te znaki będą się dziać, to wy podnieście głowy. Świat będzie mdlał ze strachu, ale to zbliża się wasze odkupienie, więc my jakby musimy wyrwać się, że tak powiem, tylko z tego przygnębiającego patrzenia, nie wiem, co będzie jutro, nie wiem, myślenia, czy na jesieni znów nas tam zamkną, czy będzie znów pandemia, czy coś tam, i wyjść, że tak powiem, dalej. Oczywiście nie chodzi o jeden dzień, czy nawet 2 dni, czy cokolwiek jakby właśnie w ciągu roku, tylko chodzi, żebyśmy w tym duchu pokuty zaczęli jakby cały rok jakby przeżywać. Ja od razu jakby też powiem, dlaczego 1 lipca, bo to też jest taka data, przy której ja dosyć mocno się, że tak powiem, upieram, chociaż no właśnie jest to w tygodniu i wszyscy mówią, ale przecież trudno dotrzeć jest, ale jest to dawna uroczystość Najświętszej Krwi Pana Jezusa. Zmiany liturgiczne po soborze jakby te dwie uroczystości z sobą połączyły, Bożego Ciała i Najświętszej Krwi Chrystusa, i uroczystość Krwi Chrystusa zniknęła z kalendarza liturgicznego, a wraz z nią zniknął miesiąc lipiec, który był poświęcony krwi Pana Jezusa, gdzie obok nabożeństwa czerwcowego był w lipcu nabożeństwo do krwi Pana Jezusa, zresztą bardzo piękne nabożeństwo, które można jakby odnaleźć, ale aspekt krwi Chrystusa przelanej za nas, tak mocny aspekt ofiarniczy Pana Jezusa, no właśnie chciałem, żeby w tym aspekcie bardzo mocno jakby wybrzmiał, nie tylko żeby przywrócić jakby to tradycyjne właśnie, bo mamy formularz nawet w nowym mszale, który jest w tych mszach wotywnych właśnie o krwi Pana Jezusa, więc żeby jakby do tego aspektu zbawczej krwi Pana Jezusa powrócić. Stąd jakby ten 1 lipca, ale potem mamy też i podwyższenie Krzyża Świętego, ażby się chciało, też jakby w aspekcie nawet polskim. Mamy w tym roku stulecie postawienia krzyża na Giewoncie, żeby na przykład jeszcze 14 września, nie wiem, zorganizować jakąś choćby nawet pielgrzymkę w górach pod ten krzyż, żeby tam też jakby ten aspekt zaznaczyć. Ale ogólnie, tak jak powiedziałem wcześniej, też drogi krzyżowe. Myślałem o tym, żeby stworzyć taką, przepraszam za sformułowanie, bazę tych dróg krzyżowych pisanych przez różnych jakby kapłanów, z których będzie można korzystać też jakby przez cały rok, pozostając cały czas jakby w aspekcie tej pokuty.
Skoro jesteśmy przy pytaniach dlaczego, wiemy już dlaczego 1 lipiec, ale jeszcze nie wiemy dlaczego Gietrzwałd. Skąd właśnie pomysł na to miejsce?
Jest to jakby bardzo ważne miejsce, chociaż pomimo różnych jakby działań ciągle jakby niedoceniane na mapie Polski. Oczywiście patrząc na te 14 lat z organizatorami się zastanawialiśmy, czy to ma być jedno stałe miejsce, czy może 14 ważnych miejsc na mapie Polski. No ale na razie przy rozważaniu zostaliśmy przy Gietrzwałdzie, drugie będzie i być może właśnie zostaniemy tam, ale zaczynając jakby od, no właśnie, pokuty dla Polski, no to tutaj jakby aspekt tego, jak niektórzy mówią, polskiej Fatimy, patrząc jakby na Gietrzwałd, wezwania jakby Matki Bożej, ten właśnie aspekt Polski, jak i obrony Polski, też to, co w ostatnich latach zostało jakby też w sposób szczególny podkreślone, takie historie właśnie zbawcze działanie Matki Bożej, właśnie patrząc na ten okres objawień, Czy to właśnie ksiądz profesor Bielawny, czy pan Grzegorz Braun, którzy jakby podkreślali ten aspekt Matki Bożej, która no być może nawet powstrzymała pewną katastrofę Polski, gdzie kolejne, że tak powiem, wywołane powstanie no mogłoby pogrzebać ideę naszej jakby niepodległości. I tutaj to działanie Matki Bożej bardzo konkretne, także jakby w dziejach naszego narodu. Dlatego pomyśleliśmy, że właśnie to miejsce będzie tym no, szczególnym i dobrym miejscem dla pokuty dla Polski.
No, mamy początek Pokuty 2033, to dopiero druga edycja. Pan Jezus bierze krzyż na swoje ramiona. No i już musimy borykać się z pewnymi problemami, ponieważ żyjemy w okresie, kiedy są ograniczenia związane z epidemią koronawirusa. One, jak <clears throat> domyślam się, nie pozostają bez wpływu także i na to wydarzenie. Jak w tym roku właśnie w związku z koronawirusem będą przebiegały te uroczystości?
No, jeszcze do niedawna myśleliśmy, że będą to bardzo symboliczne, że nawet kilka osób się spotkamy. No, na szczęście się to zmieniło w ostatnim czasie. No, kościoły zostały uwolnione, więc nie ma jakby tu ograniczeń. Jedyne to są jakby no, w sposobie przeżywania mszy świętej, w sensie zakrywania twarzy. Więc no, część, że tak powiem, nabożeństwa będzie także na dworzu, to czy różaniec w miejscu objawienia, czy droga krzyżowa na zewnątrz przy stacjach drogi krzyżowej, więc tam poza tymi ograniczeniami jakiegoś właśnie dystansu <laughs> społecznego, no to większych jakby ograniczeń nie ma. Nie chcemy tylko jakby no właśnie robić kłopotu ojcom, którzy posługują na co dzień w Gietrzwałdzie, dlatego mamy msze święte i tutaj mówię dwie msze święte, zaraz wytłumaczę dlaczego oddzielnie, no po to, żeby, że tak powiem, też jakby ewentualnie jakąś chorobą nie narażać tam pracujących zakonników. A dwie msze święte, które akurat tak się w planie ułożyły, że na początku i na końcu naszego czuwania będą jedna pod przewodnictwem, jak się uda, księdza arcybiskupa Dzięgi, który patronuje temu wydarzeniu, msza święta w rycie zwyczajnym, czyli inaczej mówiąc nowa msza święta, a na koniec msza święta w rycie nadzwyczajnym, którą ja będę celebrował, ponieważ no, wiele osób jakby związanych z tą inicjatywą właśnie modli się, korzystając z mszy świętej w rycie nadzwyczajnym.
Czyli 1 lipca trzeba przygotować się na dzień wypełniony modlitwą. Czy ksiądz mógłby przybliżyć, jak mniej więcej wygląda, już wiemy, że rozpoczęcie i zakończenie mszą świętą, ale co jeszcze pomiędzy, jaki ten terminarz dzienny został zaplanowany, jakie modlitwy będą się odbywały, jak to będzie wyglądało?
No, będzie dosyć obficie, ale tak no, myślimy, że skoro już się mamy zjechać w to miejsce i to żeby ten czas, że tak powiem, rzeczywiście modlitwą wypełnić. Zaczniemy o godzinie 9:30 w miejscu objawienia Matki Bożej różańcem świętym. Potem przejdziemy do bazyliki na mszę świętą, właśnie w rycie zwyczajnym, podczas której, jeżeli będzie obecny, na razie wszystko na to wskazuje, ksiądz arcybiskup wygłosi kazanie. Potem pójdziemy na drogę krzyżową, już na zewnątrz, do stacji, począwszy tam od źródełka w Gietrzwałdzie. Rozważania właśnie przygotowuje ksiądz profesor Gus do tej drogi krzyżowej. I po drodze krzyżowej zgromadzimy się znów w bazylice o godzinie 14 na konferencji, no właśnie wprowadzającej do tego głównego tematu, czyli drugiej stacji drogi krzyżowej, wzięcia krzyża przez Pana Jezusa. I po konferencji jest koronka do Bożego Miłosierdzia, która, że tak powiem, jest wpisana w zwyczajny program sanktuarium Gietrzwałdzkiego. Po niej będzie właśnie nabożeństwo do krwi Pana Jezusa, przebłagalne, pokutne, a wszystko zakończone o godzinie 16 mszą świętą w rycie nadzwyczajnym.
Tutaj chyba trzeba podkreślić, że tutaj takim przewodnikiem troszkę duchowym tego modlitewnego spotkania jest ksiądz profesor Gus, który, proszę mi poprawić, jeśli się mylę, przygotowuje rozważania do wszystkich tych spotkań. Tak to będzie wyglądało?
No, ksiądz Gus jest też, no właśnie też i pomysłodawcą tego całego wydarzenia właśnie w pewnym aspekcie. No i to takie właśnie <laughs> zobowiązanie podjął oczywiście, jak długo Pan Jezus pozwoli, że tak powiem, je realizować, żeby przygotowywać właśnie rozważania na wszystkie, że tak powiem, kolejne stacje.
Jeszcze wrócę do koronawirusa. Być może jest tak, że nie wszyscy będą mogli przyjechać. Będzie można obserwować te wydarzenia także przez internet. Czy rzeczywiście ta transmisja będzie realizowana? Gdzie można będzie to zobaczyć?
Będzie tak, transmisja, że tak powiem, całego wydarzenia i tu nasi jakby znajomi z Pobudki podjęli się, że tak powiem, tego zadania, żeby transmitować całe wydarzenie od początku do końca. Więc czy to będzie na YouTubie, czy na różnych tam kanałach facebookowych, czy właśnie na stronie, którą ma jakby to nasze wydarzenie własną, pokuta2033.pl, no to w każdym z tych miejsc będziemy prosili też Polonia Christiana, żeby wspomniała o tym, czy zamieściła ten link, więc będzie możliwość właśnie uczestniczenia w tym wydarzeniu w ten sposób.
I trzeba mieć tylko nadzieję, że Pan Bóg pobłogosławi i obdarzy pogodą w tym roku, bo <laughs> ostatnie doświadczenia były takie, bym powiedział, deszczowe, jeśli pamiętam dobrze.
To prawda, no chociaż pokuta powinna być otwarta na każdą pogodę, <laughs> więc tak.
Bardzo księdzu serdecznie dziękuję za rozmowę. Państwa wszystkich oczywiście zapraszam 1 lipca do Gietrzwałdu. Bądźmy tam wszyscy, kto tylko może, komu obowiązki pozwalają. Dziękuję serdecznie, z Panem Bogiem.
Bardzo serdecznie dziękuję. Szczęść Boże.